W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam 10 najgorszych Star Powerów w grze Brawl Stars, których po prostu nie opłaca się używać, ponieważ są one naprawdę bardzo słabe. Ale zanim to, tutaj wyświetlam Wam na szybko 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jeśli też chcecie się tutaj pojawić w kolejnym odcinku, wystarczy tylko, że zasubskrybujecie mój kanał. A my już lecimy do odcinka. Pierwszym Star Powerem na tej liście jest Star Power do Pam i chodzi mi tutaj o jej pierwszy Star Power, Przytulas Mamusi. Gdy Pam uderzy w zadymiarzy przeciwnika złą burzą, ona sama i pobliscy sojusznicy odzyskują 86 punktów życia. Czyli działa to w ten sposób, że jak Pam w głównym ataku ma 9 takich śrubek, to za każdą taką trafioną w przeciwnika, ona i dookoła niej teammateci odzyskują właśnie 86 HP. Słabe w tym Star Powerze jest to, że naprawdę leczy on mało, bo 86 HP. Co to w ogóle jest? Następny Star Power należy tutaj do Franka i jest to Star Power numer 2. Gąbka. Frank zyskuje 1260 punktów życia. Byłoby to dobre u takich zadymiarzy jak Tick, Kruk, wtedy to było naprawdę dobre, ale jak Frank sam w sobie ma tutaj na maksymalnym poziomie 14 tysięcy życia, to takie 1500 HP naprawdę nic mu nie zmieni, bo jego pierwszy Star Power jest o wiele lepszy. Następny Star Power na tej liście należy tutaj do właśnie Bonnie i chodzi mi tutaj o jej drugi Star Power, Ząb Mądrości. Luźny ząb pęka po trafieniu, zadając 25% dodatkowych obrażeń pobliskim wrogom. Co ja będę to omawiał, po prostu wam to zaprezentuję. Czyli jak normalnie mamy Bonnie i ma ona tutaj taki atak, który zadaje 2240 HP na maksymalnym poziomie, to ten właśnie atak rozdziela się na takie cztery, jak tu widzicie, elementy i każdy z nich zadaje 25% tego, co zadaje jej ten główny atak. No i zaraz zobaczycie, ile to będzie zadawało. Zadaje to 560 damage'a. Damage jest naprawdę niewielki i takim odłamkiem naprawdę jest ciężko trafić. Dlatego ten Star Power jest też naprawdę słaby. No to teraz lecimy do kolejnego Star Poweru, a ten Star Power jest już naprawdę bardzo słaby. Jest o wiele gorszy niż tamte, co przed chwilą wam pokazywałam. Jest to drugi Star Power do Sama, zdalne ładowanie. Gdy pięściołomoty znajdują się na ziemi w pobliżu wrogów, ładują super atak Sama. Już zapowiada się słabo. Dobra widzowie, dajmy na to, że nie trafiliśmy, tak? Tutaj spudłowaliśmy i nie mamy ulta, więc tutaj Piperka w nas strzela, nie mamy jak podejść. No i taki jakiś ziomek stoi obok tego ulta, to właśnie nam się ten ult z powrotem ładuje. No nie ukrywam, jest to naprawdę zabójcza prędkość. Ult ładuje się naprawdę bardzo szybko i oczywiście nasz przeciwnik będzie stał. Aha, no teraz to się nawet nie ładuje. Więc po prostu brakuje mi słów, jak to jest tragiczne. Szczególnie, że mamy do wyboru Star Power numer 1, dzięki któremu możemy się naprawdę fajnie uleczyć. I teraz będzie ostatni Star Power należący do jakiegoś epickiego zadymiarza i chodzi mi tutaj o Star Power do Maisie numer 1, Szczegółowa precyzja. Rakieta ciśnieniowa zadaje 20% więcej obrażeń przy maksymalnej odległości. Chodzi tutaj o główny atak Maisie, czyli tą rakietę ciśnieniową. Jeśli ona zada damage na tej maksymalnej odległości, czyli najdalej, czyli ktoś musi być naprawdę daleko, zada ona o 20% więcej. Po pierwsze, 20% to jest naprawdę bardzo mało, a po drugie trzeba trafić końcówką, co przy Maisie nie jest takie proste. U Groma mamy podobny Star Power, ale łatwiej jest trafić końcówką ataku Groma, a po drugie dodaje on 30% damage'a. Więc ten Star Power do Maisie również należy do najgorszych. A teraz lecimy do pierwszego Star Poweru do mitycznego zadymiarza, a będzie to tutaj Star Power do Ruffsa. Chodzi mi tutaj o drugi Star Power, awans polowy. Maksymalne zdrowie sojuszniczych zadymiarzy zostaje zwiększone o 30 w każdej sekundzie, w której przebywają w zasięgu tej umiejętności, podczas gdy jest ona aktywna. Czyli działa to tak, że jeśli mamy jakiegoś teammate'a i stoi on obok nas, to z każdą sekundą ma on maksymalnie 30 HP więcej. Więc jeśli taki nasz teammate będzie stał na przykład przez 10 sekund, nie będzie miał maksymalnie 10 tysięcy HP, tylko będzie miał 10 300. Słabe w tym Star Powerze jest to, że ładuje te HP naprawdę bardzo wolno. Jakby to było na przykład o 70 albo 80 HP więcej z każdą sekundą, to byłoby to dobre, ale no jak 30 HP z każdą sekundą, no to jest naprawdę słabe. A poza tym, jeśli posiadamy ten Star Power, to jeśli jest ktoś obok nas, to wyskakuje dookoła taki zielony efekt, przez co taka Piperka może nas bez problemu namierzyć. Więc podczas gierki zdradzi to waszą pozycję. Następny Star Power na tej liście należy do Kła i chodzi mi tutaj o jego drugi Star Power, Boskie Zelówki. Co 3 sekundy zmniejsza otrzymywane obrażenia o 688, maksymalna redukcja obrażeń może wynieść 90%. Weźmy tutaj dla przykładu Piperkę. Jeśli taka Piperka będzie strzelała do nas i nas trafi, to powinna nam zadać, no powiedzmy 3000 damage'a. To ten Star Power spowoduje, że zada nam o 688 damage'a mniej. A jeśli będzie to na przykład trucizna kruka, to nie tak, że w ogóle nie dostaniemy damage'a, tylko zniweluje to 90% tej trucizny. Więc ta trucizna nie zada nam na przykład 200 damage'a, tylko 20. Teraz przejdźmy sobie do kolejnego Star Poweru, a ten Star Power jest tutaj właśnie do Bustera. I chodzi mi tutaj o drugiego Star Power, kamizelka kuloodporna. Gdy montaż jest aktywny, Buster ponosi 10% mniej obrażeń i jest odporny na odepchnięcia, spowolnienia i ogłuszenia. Redukuje to 10% damage'a, więc jest to naprawdę bardzo mało, więc taki Dynamike też bez problemu nas naklepie. Może jesteśmy odporni na odepchnięcie, spowolnienie i ogłuszenia, no ale u takiego Bustera to się zbytnio nie przydaje. Bo i tak jeśli jego ult jest aktywny, to Buster naprawdę wolno chodzi. Jakby Buster podczas tego montażu ponosił na przykład o 50% mniej damage'a, to byłoby to o wiele lepsze. Teraz przejdźmy do ostatniego Star Poweru, do mitycznej postaci na tej liście, a jest to najgorszy Star Power, przynajmniej tak mi się wydaje, że jest to najgorszy Star Power w całej grze i jest to Star Power do Charlie. Chodzi mi tutaj o jej drugi Star Power, Maź. Kokon zostawia po sobie ślad mazi, która utrzymuje się przez 5 sekund i spowalnia chodzących po niej wrogów.
No ja wam zaprezentuję ten jakże piękny Star Power. Czyli mam takiego ulta, widzicie tą linię, to jest linia, na którym właśnie ten ult jest rzucany i na tej linii będzie maź, która będzie spowalniać naszych wrogów i utrzyma się ona tylko przez 5 sekund. No jest to po prostu tragiczne i nie wiem, kto tym gra. Jest to moim zdaniem najgorszy Star Power w tej grze. Za żadne monety nie kupujcie tego Star Poweru. Mam nadzieję, że coś z tym twórcy zrobią i na przykład zostanie on naprawdę bardzo dobrze ulepszony albo po prostu go zmienią. Bo nie ma on najmniejszego sensu. A teraz przejdźmy do ostatniego Star Poweru na tej liście, a ten Star Power jest do Chestera i chodzi mi tutaj o jego Star Power numer 2, rzut okiem. Chester zawsze wie, jaki będzie jego następny super atak. No niby spoko, ale co nam to tak naprawdę da? Bo po prostu nie wiem, no wiemy, jaki mam Star Power, możemy się trochę przygotować, ale no jest to słabe. Szczególnie, że mam do wyboru Star Power numer 1. Więc też nie polecam wam tego Star Poweru kupować. To już by był koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, oczywiście przypomnę o zostawieniu subskrypcji na moim kanale oraz o zostawieniu łapki w górę pod tym filmem. Dziękuję za oglądanie do końca. Trzymajcie się. Cześć!